Witajcie, witajcie kochani. W energetyce dnia na 27 sierpnia na czwartek. No i proszę Państwa, muszę powiedzieć, że całkiem ciekawy dzień pod względem energetycznym i myślę, że tak będzie przez cały dzień. Na pewno może zacznę od numerologii. Czyli jeżeli chodzi o numerologię, w całości jesteśmy, proszę Państwa, w energetyce trójki, czyli można powiedzieć bardzo dobry do spotkań towarzyskich, do różnego rodzaju przebywania z ludźmi, którzy nas inspirują, albo przy których po prostu czujemy się radośni. Jeżeli mamy w swojej okolicy smutasów, to na pewno 27 się z nimi nie spotykajcie, bo popsują Wam humor. I teraz tak, jak z aspektami, jest jeden ciężki aspekt, ale na szczęście w nocy, około godziny drugiej, czyli o 1:42 księżyc w kwadraturze do Neptuna, czyli gdybyście podejmowali o tej godzinie jakieś ważne decyzje, to bym powiedziała, na pewno mogą być one niekorzystne, ale o tej godzinie śpimy, to można powiedzieć, to mogą być niekorzystne sny, których może w ogóle nie będziecie pamiętali. Później, proszę Państwa, o 13:59 księżyc w trygonie do Marsa, czyli bardzo dobry czas do różnego rodzaju romansów, flirtów, zdobywania kogoś, jakichś gierek miłosnych robienia, czy do partnera, albo tego, kogo mamy na oku, zadzwonienia, tak? I później, proszę Państwa, robi się trochę drętwo, ale tylko na chwilę, bo później inny aspekt łagodzi. O godzinie 19:36 księżyc wchodzi do znaku Koziorożca, czyli jest w opozycji do swojego znaku raka, czyli możemy troszeczkę emocjonalnie być usztywnieni. Ale na pewno o godzinie 23:12, kiedy to będzie Wenus w trygonie do Neptuna, nasze usztywnienie zmaleje. Możemy być bardzo romantyczni, bardzo uczuciowi, nie wiadomo co komu naobiecywać, no i fajne rzeczy mogą się dziać w sypialni albo na klawiaturze komputera, jeżeli nasz partner czy osoba, którą zdobywamy, z którą flirtujemy, jest po drugiej stronie ekranu. No i w całości, tak jak mówię, trójka, wiele rzeczy powinno być z lekkością, radością. Proszę Państwa, zastanawiałam się, jakimi kartami Wam wróżyć na 27 i zwyciężyły jednak te karty, damy im następną szansę, dlatego że ja je bardzo lubię i może dzisiaj będą nam lepiej mówiły. Dzisiaj zaczynamy od Skorpiona. Co u Skorpiona? Co u Skorpiona? Jeszcze przetasuję. Co u Skorpiona na 27 sierpnia? Co u Skorpiona na 27 sierpnia? No i na razie nie chcę zapeszać. Bardzo dobra karta. Bardzo dobra karta sprzyjająca albo sprawom rodzinnym i spędzenia z rodziną więcej czasu, czy na łonie natury, czy nawet we własnym domku, może na spacerze, albo pod parasolem w jakiejś kawiarni czy restauracji na dobrym ciasteczku, albo, proszę Państwa, też do spędzenia po prostu i rodzinnie, i uczuciowo, tak?
a nawet rozkoszując się i patrząc na siebie w lustrze, uwielbiając siebie, całkowicie kochając. Jest to taka karta, która mówi, że słuchaj, naprawdę będziesz, Skorpionie, wokół siebie rozsiewał bardzo dobrą, pozytywną energię i naprawdę nie wiem, co by się musiało stać, żeby ktoś cię z równowagi wyprowadził. Natomiast trudne sprawy właśnie załatwiaj z miłością w sercu. Idziemy dalej, co u Strzelca. U Strzelca, kochani, wczoraj była ciężka karta, ale zobaczymy, jaka teraz. Rycerz Pucharów. Rycerz Pucharów jest taką kartą bardzo uczuciową, emocjonalną, czyli w dalszym ciągu strzelce bardzo uczuciowe, bardzo emocjonalne i bym powiedziała wieloma rzeczami się przejmujące i nieraz w jakąś iluzję uciekające. To jest pierwsze znaczenie. Drugie znaczenie banalne lub mało banalne, karta męska, sprawy związane z mężczyznami mogą być ważne, ale możecie trafiać na mężczyzn, którzy sami nie wiedzą, czego chcą. Albo jeżeli już macie tego ukochanego, to ten ukochany może mieć jakieś tam humory i nie wiadomo, co będzie chciał. Idziemy dalej, koziorożec. Co u koziorożca? U koziorożca, kochani, u koziorożca królowa pucharów, czyli koziorożce będą nam w oczach ładniały, będą nas w oczach ładniały. Koziorożce, widzimy tutaj królową pucharów, ich urok osobisty będzie ogromny. Więc gdyby koziorożce coś chciały zrobić upiększającego dla siebie, upiększyć siebie, czy kosmetycznie, czy w jakikolwiek inny sposób, to jest dobry czas. Natomiast właśnie trudne rzeczy załatwiać na urok osobisty, nie do mówienia, nie trzepotanie rzęsami. Również dobry czas do spotkania, rozmowy z przyjaciółkami, koleżankami od serca. Karta dla wodnika, co u wodnika, co u wodnika? U wodnika, kochani, król pucharów, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne i niektórzy właśnie wodniki, jeżeli by chciały z ukochaną osobą spędzić wieczór, to bardzo dobrze powinni spędzić, być może przy jakimś kielichu wina albo czego innego, romantycznie, nostalgicznie, może coś razem na przykład oglądając, czy wizję fantazji, marzeń na przyszłość puszczając. Idziemy dalej, mamy teraz ryby. Co u ryb, co u ryb? U ryb, kochani, karta bieda. I teraz tak, bieda, śnieg, zimno, czyli coś może iść nie po ich myśli, ewentualnie na coś mogą wydać niespodziewane pieniądze albo przepłacić i generalnie uważać na różnego rodzaju zguby, straty, żeby ktoś was nie oszukał, nie daj Boże, nie okradł. Ale może być banalnie, bieda, bo się źle czuję na przykład, niby nic mi nie jest, a źle się czuję, bieda, bo na przykład no nie zrealizuję tego, co bym chciała zrealizować. Idziemy dalej. U barana, co u barana? U barana, teraz spokój. Zostaw. Przepraszam, musiałam doprowadzić tę trunię do porządku. U barana, proszę Państwa, piątka mieczy. Piątka mieczy, taka karta walki. Walka może być wewnętrzna, walka może być zewnętrzna. Czyli niektóre barany będą walczyły ze sobą, mogą być w stosunku do siebie krytyczne, nerwowe i niestety może się to też odbijać na innych, tak? Jest to bardzo często takie poddenerwowanie, nadmiar energii, które dobrze by było najlepiej jak najszybciej spalić. Przez co spalić raczej, pomimo że miecze, to bym powiedziała raczej nie przez inteligentne rozmowy, bo może dochodzić do kłótni, ale spalić na przykład poprzez wysiłek fizyczny, tak? Nie wolno, Tetra, nie wolno, przepraszam. I teraz mamy byka. Co u byka? Kochani, u byka dziesiątka buław, bardzo ładnie tutaj przedstawiona, karta przeciążenia, czyli byki będą miały bardzo dużo różnych rzeczy do zrobienia w czwartek i można powiedzieć, trudno może być z tymi różnymi umawiankami, ale nie wiem przypadkiem, czy za dużo rzeczy nie wzięły na siebie. Ta karta również wskazuje na to, żeby zwrócić uwagę na kręgosłup fizycznie, postawę ciała. Co u bliźniąt w piątek? U bliźniąt w piątek, kochani, karta trójka buław, czyli karta nowych horyzontów, nowych możliwości. Jeżeli bliźnięta by się chciały gdzieś sprzedać, aplikować o pracę, coś od kogoś uzyskać, jakieś profity, to mają bardzo dobry czas. Niech różne rzeczy załatwiają poprzez znajomości swoje kontakty, a jeżeli by myślały o jakichś biznesach, to niech je zaczynają, ewentualnie z osobami, które w jakiś sposób miałyby im pomagać, niech rozmawiają. Co u raka? U raka, kochani, dziewiątka pucharów. Bardzo lubię tą kartę. Jest to karta takiego dobrobytu, obżarstwa, przepychu. Oczywiście nie każdy się obżera, natomiast o tym, o co to co oznacza, to powinno rakom być w tym dniu dobrze. Mogą mieć tendencję do dogadzania sobie, na przykład nieliczenia kalorii. Powinny zadbać o swoją wygodę, komfort i wreszcie być może trochę bardziej egoistyczna. Karta dla lwa, kochani, karta dla lwa jest to karta paź pucharów. Paź pucharów to oznacza w negatywie trochę naiwności, aczkolwiek mało lwów jest naiwnych, ale może trochę Wam się włączyć naiwność, wyłączyć rozsądek. Natomiast przy paziu pucharów możecie bujać w obłokach, możecie o czymś marzyć, może być pewnego rodzaju twórczość, ale bym powiedziała, może nie jakaś taka zmieniająca życie. No i tak jak każda karta, pazia, sprawy związane z dziećmi, zwierzętami mogą być ważne. Jakichś nieziemskich interesów raczej nie róbcie, a jeżeli byście na przykład piły alkohol, to przy tej karcie może być tak, że szybko możecie się tym alkoholem upoić i zaszumieć Wam w głowie. I uważać na różnego rodzaju pomyłki poprzez niezbadanie dogłębne sytuacji. Karta dla panny, karta dla panny. Dla panny, kochani, karta Eremita. Karta Eremita to ja w ogóle bardzo lubię. Jest tutaj też pięknie pokazana Eremita, bardzo mi się on podoba. Jest to karta mądrości, kaganek mądrości, kaganek wiedzy, czyli myślę, że jutro panny będą bardzo mądre i jakiekolwiek decyzje, jeżeli będą podejmowały, to niech podejmują na płaszczyźnie swoich wcześniejszych doświadczeń, nie popełniając tych samych błędów, tak? Czyli wyciągając wnioski z przeszłości. Może jakieś stare sprawy będą wracały, może coś wreszcie zamkną, przemyślą. Gdyby chciały się uczyć, czy czegoś, co jest im potrzebne zawodowo, czy rozwijać się duchowo i uczyć się wiedzy duchowej, to na pewno też jest dobry czas. Bardzo dobry czas też do pójścia do lekarza albo zapisania się do lekarza. Karta waga i karta dla wagi na 27 sierpnia, karta piątka buław. Czyli to jest taka karta, o której zawsze mówię, są w jednej drużynie, ale walczą. Czyli generalnie wy możecie sami ze sobą walczyć, albo osoby, które powinny wam sprzyjać, mogą być wam dogadujące, krytykujące, więc nie pozwolić sobie na krytykę. U wag, które mają problemy z krążeniem, może być przyspieszone rytm serca. Mam nadzieję, że jeżeli przyspieszony rytm serca, to samych dobrych rzeczy. I raczej nie podejmować ważnych decyzji, bo tutaj doradcami są emocje, ognistość, a nie rozsądek, więc z decyzjami być ostrożnym. To jest dobra karta, żeby emocje wytańczyć. Ja bym powiedziała, tańczcie, tańczcie. Przez ruch, ale taki taneczny, emocjonalny odreagowanie, więc nawet na cały regulator muzyka w domu i wytańczcie emocje. Afirmacja dla nas wszystkich na 27. Każdego dnia pod każdym względem powodzi mi się coraz to lepiej i lepiej i lepiej. Przepiękna afirmacja może nam się powodzić na każdej płaszczyźnie. Kochani, będę wdzięczna za wszelkie pozytywne komentarze i do zobaczenia ze mną jutro. Pa, kochani.